Za nami już 10. edycja wiosennego turnieju piłki ręcznej dziewcząt, który organizuje uczniowski klub sportowy Olimpia Końskie. W zawodach rozegranych w sobotę w hali sportowej w Stadnickiej Woli udział wzięło ponad 50 zawodniczek. Olimpia Końskie turnieje dla szkół organizuje już od 10 lat. Co roku odbywa się 4 lub 5 takich zmagań. Zawsze towarzyszy im pogadanka profilaktyczna. Tym razem o uzależnieniach biorącym udział w imprezie zawodniczkom opowiadał Konrad Zwierzchowski. Do sobotniej rywalizacji przystąpiło 6 drużyn, w tym aż 3 z Koneckiej Szkoły Podstawowej nr 1. Oprócz tej placówki także szkoły z Pomykowa, Modliszewic i Stadnickiej Woli. Łącznie ponad 50 zawodniczek. Wszystkie wyniki znajdziecie w artykule poniżej materiału wideo w naszym portalu. Ostateczna kolejność prezentowała się następująco. Zwyciężyła pierwsza drużyna ze szkoły podstawowej nr 1 w Końskich, drugie miejsce przypadło Stadnickiej Woli, trzecie szkole z Pomykowa. Na czwartej pozycji uplasowała się placówka z Modliszewic, a na piątej druga drużyna szkoły podstawowej nr 1. Tabelę zamknęła trzecia drużyna szkoły podstawowej nr 1. Wyróżniono także zawodniczki. Najskuteczniejszą została Zuzanna Stanek, najwszechstronniejszą Natalia Więckowicz, najlepszą bramkarką Patrycja Struzik, a najlepszą zawodniczką turnieju Lena Szczepanik. Organizatorzy wytypowali także najlepsze piłkarki ręczne w poszczególnych zespołach. W szkole podstawowej nr 1, która wystawiła 3 zespoły, były to Gabriela Ksel, Amelia Basiak i Malwina Banasik. W szkole podstawowej z Pomykowa Natalia Łyczek, w szkole z Modliszewic Natalia Milcarz, a w szkole podstawowej ze Stadnickiej Woli Julia Lachowska. Wszystkie dziewczynki uczestniczące w turnieju otrzymały słodycze. Dla wyróżnionych i najlepszych przeznaczone były dyplomy oraz puchary.